Ha, ha, ha. Tu, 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 tu. Cześć, z tej strony Ognisty Klocek i dzisiaj sobie idziemy do Polo z Klockowym Fanem.
Siema.
No dobra, widzimy się, jak będziemy w Polo. No tutaj mamy takie techniki XXL, Friends różne, Świnki Peppy, o, Star Wars, techniki kolejne, Jay i Izor, Joker, Joker z klejem, jakieś Jurassiki, no, nic ciekawego nie ma. O, ale to jest City XXL,
Explorer.
No.
Comics The City. O. No jest dosyć duży wybór, nie?
No.
Kurde. Jest dobry.
No to już sobie wyszliśmy z Polo. Ja sobie kupiłem City.
A ja sobie kupiłem Lego Ninjago Legacy.
Ha, ha, ha. Tu, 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 tu. A więc dobra, my się żegnamy, a więc cześć!
Smoke weed every day. Smoke weed every day.